Cześć Karolina.
Cześć.
To chyba Speed Games to twoja przestrzeń, ty się tu czujesz jak w domu, nie?
No właśnie, wiesz co, aż nawet tak wszyscy dziwnie reagują. O, cześć Karolina, ty na pewno dobrze jeździsz. Ja mówię, po czym to wnosicie? Po tym kostiumie, który każdy ma? <laughs> Nie, bardzo dobrze się tu czuję, kocham samochody, kocham motoryzację, kocham wyścigi, więc w ogóle mam pierwszy raz w życiu okazję wziąć udział w czymś takim, o dziwo, ale fajnie, że tutaj przyszłam, bo od czegoś trzeba zacząć i powiem ci, że zajarałam się.
Pierwsza konkurencja za tobą, co to było i jak sobie poradziłaś?
Wiesz co, jeździłam na takim torze, musiałam wjeżdżać w bramki, tu, ciach, ciach, wszystko się działo bardzo szybko, to było na czas. Miałam problem z zauważeniem tych wszystkich hopków, między które mam wjechać, ale dałam radę, jak na pierwszy raz. Myślę, że całkiem nieźle. Tylko wiesz, ja mam tego takiego ducha walki, ducha konkurencji w sobie, więc wiadomo, że fajnie by było być na podium, chociaż wiadomo, że nie tyle wygrać, co być na podium, więc mam nadzieję, że tak dzisiaj będzie, ale naprawdę mam taką zajawę, chcę więcej. Zaraz będzie drift jeszcze, ale tego się najbardziej boję, bo tego już w ogóle nigdy w życiu nie próbowałam.
Dobra, każdy kierowca ma coś, co lubi na drogach i coś, czego nie lubi. Czego ty nie lubisz w prowadzeniu samochodu?
Ale na takich zwykłych drogach?
No, na takich zwykłych już wiesz, w życiu normalnym.
Ja nie lubię głupich kierowców, wiesz? Nie lubię takich ludzi, którzy robią takie głupie rzeczy, bo jak jadę w ogóle gdzieś w trasę, to nie tyle boję się siebie, bo jestem dość pewnym siebie kierowcą, ale tego, co robią ludzie na drogach, tego, że są rozkojarzeni, tego, że zajmują się milionem rzeczy w momencie, kiedy prowadzą, czy nie wiem, pisaniem SMS-ków i takie, korzystaniu z rzeczy, z których się nie powinno korzystać i to widać na drogach wielokrotnie, jak ludzie ci się wchrzaniają przed siebie, nie patrzą w lusterka, no i właśnie takie głupie rzeczy, głupich kierowców, no.
Mhm. A ile razy taka sytuacja, że głupi kierowca... Ile razy była taka sytuacja, że głupi kierowca zagroził tobie i twojemu bezpieczeństwu?
Stary, ja miałam kiedyś taką sytuację i tego nie zapomnę do końca życia. Jechałam właśnie na trasie szybkiego ruchu i koleś nie spojrzał w lusterko i ja widziałam po prostu, nagle miałam takie slow motion w oczach, ja widziałam, jak on we mnie wjeżdża już.
Mhm.
I miałam w sobie taki spokój, przepraszam, tylko wyciszę, bo coś... Miałam w sobie taki spokój na szczęście i delikatnie, bo wiesz, bo to była duża prędkość, jak to na trasie, i delikatnie odbiłam i na szczęście nikomu się nic nie stało, ale przyznam szczerze, że miałam poklatkowe po prostu w oczach przeleciane moje życie, więc naprawdę to był no słaby moment. O, ale tam dają czadu, widzisz? Prawie jak ja.
Czyli ty miałeś tylko jedną taką sytuację, czy było ich więcej?
Nie, no było więcej. Miałam też miałam karambol kiedyś, że wjechał mi ktoś w tyłek, ja później przez to wjechałam temu samochodu, temu autu, które było przede mną.
Mhm.
No to to. A tak to z takich bardzo, bardzo niebezpiecznych na szczęście nie miałam. Bogu dzięki i mam nadzieję, że tak zostanie.
Polsat SuperHit Festiwal za nami, zebrałaś bardzo dobre recenzje. Jak ty się czułaś na scenie, bo nie mieliśmy okazji pogadać po?
Bardzo dobrze się czułam. Powiem ci szczerze, że w tamtym roku pamiętam, że się bardzo stresowałam, bo wiedziałam, że to jest bardzo ważny festiwal, a w tym roku miałam jakiś taki w sobie spokój. Wydaje mi się, że doświadczenie człowieka uczy, przynajmniej takiego obycia i mogłam się skupić na tym, żeby przekazywać ludziom dobrą energię, żeby było fajnie, przyjemnie, niż na tym, żeby po prostu to przeżyć.
Mhm.
Więc czułam to, że jest duży progres i dzięki temu jestem z tego bardzo zadowolona i mam nadzieję, że ludzie też tak myślą i że się fajnie bawili z nami.
Ciężki czas, jak sobie to odbiłaś, jak odpoczęłaś?
Słuchaj, no odpoczęłam, spotkałam się ze znajomymi, poszłam do klubu potańczyć, później się dobrze wyspałam, no i wróciłam do Warszawy i jestem teraz tutaj.
Mhm. No i super, miłej jazdy ci życzę, wygraj coś tam dla nas i dawaj.
<laughs> Dobra, mam nadzieję.
Postawimy sobie statuetkę.
Trzymasz kciuki?
Oczywiście, że tak.
No dobra, no to żebym wygrała.
Dzięki.
<laughs>